W upalne niedzielne popołudnie dwudziestego szóstego czerwca w ogrodach Jasia Wędrowniczka w Rymanowie odbył się piknik rodzinny Mama, tata i ja.
Szanowni Państwo, po raz kolejny Jaś Wędrowniczek przywitał w tym roku bardzo gorące lato piknikiem rodzinnym Mama, Tata i ja. Jest dużo dzieciaczków, dużo gości, inne atrakcje niż co roku. Był już pokaz, odbył się pokaz psów Border Collie, przyjechała pani z Zakopanego. Są kucyki, są zjeżdżalnie, których jeszcze tutaj u nas nie było. Mamy warsztaty plecienia wianków dla dzieciaczków, także i dla mam, i dla dzieciaków. Można sobie ładny wianek później zabrać z sobą do domu. Jest bardzo gorąco, więc również były, oblewaliśmy wszystkie dzieciaki wodą, bo, bo trzeba było je zraszać. Grillowanie, będą jeszcze warsztaty chustowania prowadzone przez panią Kasię Ukleję. Kilka takich fajnych rzeczy, kameralnie, bardzo elegancko. Tak przywitaliśmy lato w Jasiu Wędrowniczku w tym roku.
Podczas pikniku wystąpili także uczestnicy programu Mali Giganci Julia Błaszczyk i Ignacy Błażejowski, na co dzień związani ze studiem piosenki Swing w Krośnie.
Byliśmy w Opolu w amfiteatrze. Ja zdobyłam pierwsze miejsce.
A ja drugie miejsce w swoich kategoriach.
No.
A co śpiewaliście?
Ja śpiewałam Naprawdę chcę, teraz też zresztą tutaj zaśpiewam.
A ja śpiewałem melodyjkę Sietuła.
A dzisiaj z jakim repertuarem wystąpicie?
To znaczy z bajek.
Głównie tu będą piosenki takie ba- z bajek Disneya, ale będą też takie piosenki nie z tych bajek, takie, no, takie bardziej musicalowe.
Na przykład Say Something.
Piknik rodzinny rozpoczął sezon letni w Jasiu Wędrowniczku. Przed nami kolejne imprezy.
Na wakacje przygotowy-, przygotowaliśmy, za dwa tygodnie odbędzie się zjazd motorowy, nasza coroczna impreza. W tym roku po raz pierwszy będzie przejazd kolumną motorów tutaj od nas Jasia Wędrowniczka do Rymanowa Zdroju. Na pewno atrakcja, kolumna, przejazd kolumną będzie około trzynastej trzydzieści, pół godzinki i wracamy tutaj na imprezę, na koncert i na, na dalszy ciąg imprezy i zabawy.
Dziś wiatrem albo pod wiatr. To nie koniec uniesień, wzywa z daleka nas. Mamy czas cały świat poznawać z tobą chcę. To nowy świat, wspaniały świat, poznajmy go. I ty, i ja.